Siemka, siemka. Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Chciałbym podziękować moim wytrwałym widzom za wielkie wsparcie. Pisaliście w komentarzach, pisaliście w wiadomościach, pisaliście do moich znajomych. Powoli wracam. W zeszłym tygodniu był taki filmik, że tak brzydko powiem, na sztukę, żeby powrócić. Eee, mam nowe światło. Też je tutaj testuję, testuję nowe, nowe ustawienia, żeby te filmiki jakoś troszeczkę nabrały jakości. Troszeczkę się przygotowywuję, o dziwo, żeby Wam rzucić garść, garść bardziej cennych informacji. Krótki film dzisiaj, mam nadzieję, bo mam mało miejsca na telefonie, więc będę się sprężał. Moja druga pięciouncówka, AZTEC CALENDAR. Pierwszą pięciouncówką są myszki. Mam też dwie monety zbliżone gabarytowo. Mam monetę z Haiti i z Haiti i z, i z Jamajki. Dobra, ma być krótki filmik. AZTEC CALENDAR. Moneta jest wzorowana na oryginalnym kamieniu, zwanym również kamień słońca. Kamień jako kamień powstał w około tysiąc pięćsetnym roku po inwazji, następnie po inwazji yy, Hiszpanii. Konkwistadorzy podbijali Meksyk i państwo Azteków. Został zakopany, ponownie odkryty w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym przy remoncie katedry bodajże. Przygotowywałem się. W centrum, w centrum kamienia jest przedstawione bóstwo słońca to na, to na, Tonatiuha. Mam nadzieję, że to dobrze wymawiam. Jest, jest to bóstwo tutaj przez, przez, przedstawione. W każdej z dłoni trzyma ludzkie serce. Tutaj jest widoczny okrąg z dwudziestoma, mam nadzieję, że to jest ten okrąg. W każdym razie gdzieś tutaj jest przedstawiony okrąg z dwudziestoma symbolami przedstawiającymi poszczególne dni miesiąca według kalendarza Azteków. Ogólnie ten wizerunek awersu przedstawia powstanie kosmosu według tam wierzeń Azteków. Sama moneta jest wykonana Nie przychodzi mi teraz do głowy jakakolwiek moneta z tyloma szczegółami. Rekin w swoim filmie ma high relief, super hiper premium, chyba trzy uncjówkę. Przedstawię ją w filmie jakimś też. Mega monetka. No a tutaj, tutaj to jest normalnie mistrzostwo świata. Przy jedną uncjówce tych szczegółów tak nie widać. Dopiero na pięciu un-, uncjowej monecie to, to naprawdę robi, robi, robi mega, mega wrażenie. Awers, rewers. Na, na rewersie mamy y, króla. Tutaj się y, posłużę ściągą, bo normalnie nie wiem. Kła, Cuauhtémoc. Cuauhtémoc jest to ostatni cesarz państwa Azteków. Miał pecha, bo panował na przełomie dwóch lat, mniej więcej rok. Przejął władzę po, po Montezumie drugim oraz jego bracie, którego imienia już nie pamiętam. No i ogólnie został wybrany przez szlachtę, no i miał ciężką, ciężką, ciężką robotę, gdyż cała stolica, całe państwo było w chaosie, podbijane przez, jak mówiłem wcześniej, konkwistadorów hiszpańskich. No długo nie, długo nie, nie po, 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 po ten, nie popanował. I cały, cały Meksyk, całe, całe państwo Azteków, przepraszam, no zostało, zostało generalnie podbite. On jest tutaj przedstawiony wtedy z, w tradycyjnym nakryciu głowy oraz z kolczykiem. Takie uzyskałem informacje. Tutaj jest normalnie ten kolczyk. Co, co, co świadczyło, że jest też szlachcicem. Piękna monetka. Piękna monetka. Mam gdzieś też jedną, jedną, jedną uncjową monetę, ale, ale no pięć uncji, no to kurde, to jest kawał, kawał, kawał monety. Jestem mega zadowolony. Yy, zakupiłem tą monetę od Rafiego. Rafi, dzięki Ci wielkie. Mega. Jak mówiłem, moja druga pięciouncjówka. Mam już takie, takie dwie. Chociaż one, one się trochę różnią yy, kapselami. <laughs> Dobra. Dobra, tyle o monecie. Krótki filmik. Będę, będę się starał bardziej przygotowywać do tych filmików, jak mówiłem, żeby, żeby jakoś tą jakość jakoś pod, po, poprawić. Mam tu taką jedną monetę, której teraz nie mogę znaleźć.
Ukraina walczy. Yy, mam taki pomysł. Chciałbym, yy, chciałbym uzbierać yy, fundusze na zakup apteczek do Ukrainy. Kontaktowałem się już z twórcą, twórcą programu Irytujący Historyk. Yy, oglądam jego filmy. No i tam te apteczki są najbardziej potrzebne. Na, na, na tym, na, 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 na naszej grupie w Discord przeprowadzę aukcję monety Gagarin. Jest to moneta, której nienawidzę. Ale nie chcę, żeby ktokolwiek tę monetę dostał. Nie, nie chcę, żeby ktokolwiek się cieszył tą monetą, gdyż po, tak te monety wszystkie powinny być przetopione i, i zezłomowane na inne monety, nie wiem. Po prostu tego Gagarina mam taki plan, żeby go przeciąć na cztery części i będą po prostu czterech wygranych będzie. No, jakiekolwiek, jakiekolwiek fundusze, za które ja będę mógł te, te, te apteczki dla żołnierzy walczących w Ukrainie zakupić, będą, będą mega. Będą, tak jak mówiłem, będą cztery ćwiartki. Do tego może dorzucę takie pudełko własnej roboty. Widzieliście je na filmach wcześniej, teraz nie wiem, gdzie one są, gdyż jak zauważyliście, sceneria, wszystko się zmieniło. Ale znajdę takie cztery pudełka własnej roboty z naklejkami i dorzucę po firmowej maseczce z logo, z logo mojego kanału. Pieniążki, pieniążki albo e, chyba najlepiej jak, jak przeleję do, do tego irytującego historyka, albo sam zakupię tutaj, albo ktoś mi pomoże zakupić te apteczki w Polsce. Mogę też zakupić same wkłady. To by było takie w miarę nawet fajne, bo jeden wkład do apteczki kosztuje dwadzieścia siedem złotych i coś będzie trzeba później zgranić, jakieś, jakieś opakowanie, żeby te wkłady włożyć. No chciałbym naj, najtańszą opcję, żeby jak najwięcej tych apteczek zakupić, żeby jak największa ilość tych żołnierzy walczących w Ukrainie była, mogła w razie czego sobie czy koledze jakoś pomóc. Taki jest mój wkład dla walczącej Ukrainy. To tyle. Krótki filmik. Mam nadzieję, że się spodobał. W kolejnych filmach przedstawię, przedstawię kolejnych może ze dwie monety. Łapki w górę. Trzymajcie się i cześć!